Cześć, nazywam się Wojtek Stefańczyk.
A ja Grzesiek Winiarski.
Witamy w programie Do dechy. Oglądacie program motoryzacyjny, jakiego jeszcze w Polsce nie było. Dlaczego? Pierwszy prowadzony tylko i wyłącznie na platformie internetowej, pierwszy prowadzony przez miłośników motoryzacji takich jak Wy i pierwszy, w którym będzie mógł wystąpić każdy z Was. Ale o tym później, na razie zabieramy się do pracy.
Długo zastanawialiśmy się, co pokazać w pierwszym odcinku. Wybraliśmy auta używane, nie bez powodu. W samym 2009 roku sprowadzono ich do Polski ponad 693 tysiące, a przez ostatnie kilka lat auta używane niesamowicie staniały. I dlatego teraz do 15 tysięcy złotych można kupić japońskie coupe z końcówki lat 90. w bardzo dobrym stanie. I tym właśnie zajmiemy się dzisiaj. Sprawdzimy, które modele warto wziąć pod uwagę i czy w ogóle opłaca się takie auto mieć.
Wziąłem pod uwagę wszystkie Japończyki dostępne za tą cenę i to bez dwóch zdań jest najlepsze rozwiązanie. Jak na pewno doskonale wiecie, to jest Honda Prelude z 97 roku, w najlepszej na dzisiejsze czasy wersji silnikowej, czyli zwykłe wolnossące 2 litry. Jeżeli chcesz, by Twoje coupe było Twoim jedynym autem, które ma służyć na dojazdy do pracy, do szkoły, to to bez dwóch zdań jest najlepsze rozwiązanie. I oczywiście później zobaczcie dlaczego, tylko najpierw zobaczymy, czym przyjedzie Grzesiek.
Jedyny rozsądny wybór spośród samochodów, które wziąłem pod uwagę. Mitsubishi Eclipse, 2 litry, 97 rok. A powiedz, Wojtek, czym ty przyjechałeś? Miał być coupe z końcówki lat 90., a nie 80.
No jest.
No ale przecież to auto wygląda prawie tak samo jak jego poprzednik sprzed ponad 20 lat.
A nie słyszałeś o tym, że teraz modne są samochody w stylu retro? Ale skoro czepiamy się nowoczesności, to powiedz mi, co o tym sądzisz? Czy to nie jest najobrzydliwsze, najbardziej szare wnętrze, jakie widziałeś w jakimkolwiek samochodzie?
Nie no, widziałem nieraz gorsze. Może to nie jest Alfa Brera, no ale nie przesadzajmy.
Nie no, w ten sposób nie dojdziemy do porozumienia. Przejedźmy się najpierw Preludą.
Testowany przez nas samochód to model z 1997 roku. Japońskie auto w prezentowanej wersji ma pod maską silnik o pojemności 2 litrów i mocy 133 koni. Maksymalny moment obrotowy w tym samochodzie to 179 Nm.
Rozpędzając się do setki, Honda każe nam czekać nieco ponad 9 sekund, a jej maksymalna prędkość to 208 km na godzinę.
Zacznijmy od tego, że Preluda nie jest typowym japońskim coupe i nie mam tu na myśli nic złego, wręcz przeciwnie. Owszem, wygląda bardzo charakterystycznie i agresywnie. Owszem, siedzi się praktycznie na asfalcie. I owszem, z tyłu nie pojedzie wygodnie nikt, kto ma więcej niż 1,50 m wzrostu, ale w tym miejscu wszelkie podobieństwa do japońskiego coupe się kończą. Pierwsze, co mnie uderzyło w Preludzie, to widoczność. Naprawdę nie przypuszczałem, że aż tak swobodnie będzie można się rozglądać. Widzimy wszystko, co się dookoła nas dzieje bez żadnego problemu. Kolejna rzecz to zawieszenie. Każdy, kto jeździł kiedykolwiek tego typu autem po naszych pięknych polskich drogach, wie, co mam na myśli. Szczękanie zębów, ból pleców i remonty zawieszenia co 5-10 tysięcy kilometrów. Tutaj nie jest aż tak źle. Oczywiście czuć nierówności, ale dopóki nie są za duże, to da się to wytrzymać. Trzecią rzeczą, która wpływa na charakter Preludy, jest układ kierowniczy, który, można powiedzieć, że nie działa za szybko, a nawet powiedziałbym, że wolno jak na tego typu auto. Jak wiadomo, nic nie ma tak wielkiego wpływu na charakter samochodu jak silnik. Spośród dwóch jednostek, które są do wyboru, tutaj mamy tą słabszą, 2 litry, 133 konie. Trochę mało, prawda? No zgadza się, silnik specjalnych osiągów nie gwarantuje, ale właśnie dlatego, że nie wyciśnięto zbyt dużej mocy z niewielkiej pojemności, to moment obrotowy jest całkiem dobrze rozłożony i jest dostępny już przy niższych obrotach, co w Hondach jest niesamowicie rzadko spotykane. Czyli stosunkowo miękkie zawieszenie, powolny układ kierowniczy i silnik, który pozwala płynnie przyspieszać już nawet przy niskich obrotach. Dlatego właśnie Preluda jest autem, którego można używać na co dzień, jeździć nim spokojnie, da się nim jeździć spokojnie, nie tylko ostro. Jest autem, który nie doprowadza nas do szału za każdym razem, jak chcemy zaparkować albo przejechać po progu zwalniającym. Cały sens Preludy, jak dla mnie, jest w tym, że nie płaci się tutaj wysokiej ceny za to, że jeździmy autem o ciekawym, nietypowym, charakterystycznym wyglądzie i sportowym zacięciu. Oczywiście o żadnym samochodzie z lat 90. nie możemy powiedzieć, że jest idealny. W Hondzie na przykład nie da się ustawić odpowiedniej temperatury, bo suwaki w stylu lat 80. umożliwiają tylko dwie opcje. Południowy Meksyk i północna Rosja. To samo jest z prędkością wentylatora. Niestety największą wadą Preludy jest złe wyważenie. Zbyt ciężki przód i za lekki tył powodują podskakiwanie tyłu na nierównościach i naprawdę dają się we znaki przy szybszym pokonywaniu zakrętu. Podsumowując Preludę, jestem przekonany, że jest to najlepszy kompromis pomiędzy wygodą, praktycznością, osiągami i sportowymi aspiracjami. Jeżeli lubisz nietypowe samochody i chcesz się wyróżniać, kupuj śmiało, na pewno będziesz zadowolony.
Dlaczego mówisz, że Preluda jest najlepsza, skoro Mitsubishi jeszcze nie pokazało, na co je stać? Teraz ja zapraszam Państwa na przeszkę moim faworytem i udowodnię Wam, że Wojtek się myli.
Faworytem Grzegorza jest Mitsubishi Eclipse z tego samego roku co Honda, który nieco wolniej rozpędza się do setki, ale za to jego prędkość maksymalna to aż 220 km na godzinę.
Eclipse jak dla mnie wygląda zdecydowanie najlepiej spośród japońskich coupe z lat 90. Jest to druga generacja tego modelu, a w testowanym egzemplarzu mam do dyspozycji 145 koni, bo jest to właśnie najpopularniejsza wersja dwulitrowa. Wnętrze. Może i jest trochę zbyt szare, ale za to rasowe. Fotele są dużo lepiej wyprofilowane niż w Preludzie, co daje wiadomo dużo większą przyjemność z jazdy. Przyjemne są również reakcje układu kierowniczego i zawieszenia. Nie jest to go-kart, ale czuć, że mamy do czynienia z autem sportowym. Niestety nie możemy o Eclipse mówić w samych superlatywach. Jest w nim trochę za mało miejsca za kierownicą. Jak na auto sportowe powinien mieć też trochę twardsze zawieszenie. Dodatkowo, choć formalnie jest to auto czteroosobowe, to miejsca z tyłu niestety wystarcza dla małych dzieci bądź niewielkiego bagażu. Mimo to jest bardzo rozpoznawalnym japońskim coupe, między innymi dzięki głównej roli w kinowym hicie Szybcy i Wściekli. Dla osób z grubszym portfelem, szukających mocniejszych wrażeń, jest jeszcze trudno dostępna wersja GST z napędem na 4 koła i turbo, co oznacza moc 213 koni i 290 momentu obrotowego i czyni z Eclipse'a prawdziwego sportowca. Podsumowując, jeśli jesteś fanem szybkich i wściekłych, a w wolnych chwilach grywasz w Need for Speed Underground, to prawdopodobnie ucieleśnieniem twoich motoryzacyjnych marzeń jest właśnie ten oto Mitsubishi Eclipse. Nie jesteś jedyny, bo sama nazwa tego kultowego street racera wywołuje dreszczyk emocji.
Pozostaje nam jeszcze jedna rzecz do rozstrzygnięcia, mianowicie co by się stało, gdyby obydwa auta spotkały się na światłach. No i co, Grzesiek? Masz 12 koni więcej.
A ty masz 100 kilo mniej.
No i pewnie właśnie dlatego nie mamy zwycięzcy.
Szkoda, że nie mamy mocniejszych wersji, na pewno wtedy byłoby ciekawiej.
Obydwa prezentowane dzisiaj auta mają zarówno wady, jak i zalety, ale trzeba pamiętać, że coupe będzie zawsze ciekawszą alternatywą dla zwykłego hatchbacka takiego jak Astra czy Golf, których na naszych drogach jest mnóstwo. A jeżeli dziś można mieć takie auto za tak niewielkie pieniądze, jestem przekonany, że warto spróbować. Wystarczy popatrzeć, jak prezentują się te auta zaparkowane obok znacznie nowszych i droższych pojazdów.
Owszem, utrzymanie takiego auta na pewno jest bardziej kosztowne, ale trzeba pamiętać, że te auta to coś więcej niż tylko zwykły samochód, którym poruszamy się na co dzień. Pomimo upływu lat i niskiej ceny, tego typu coupe zawsze będzie przyciągać uwagę kierowców i dawać radość z posiadania nietypowego coupe z lat 90.
Na początku programu wspomniałem, że będzie mógł tutaj wystąpić każdy z Was. Mianowicie, jeżeli masz jakieś ciekawe auto, nietypowe, zabytkowe, ogólnie wyróżniające się z tłumu, napisz do nas na adres mailowy i prześlij nam kilka zdjęć swojego samochodu, na pewno się skontaktujemy.